Była najdłuższą kadencją, bo trwała 5,5 roku. Szereg takich podobnych spraw również był i
Żeby taka dedykacja się znalazła, więc troszeczkę pracy tutaj panu zorganizowałam. Myślę, że wszyscy państwo powinniście się również tutaj podpisać na pamiątkę, bo będą to historyczne publikacje, bo uczestniczyliśmy no, w historycznej kadencji, która niewątpliwie była trudna. Ja pozwolę sobie, jeśli już dorwałam się do tego mikrofonu, podziękować w imieniu Klubu Radnych Lewica Razem za tą współpracę 5,5-letnią i pani przewodniczącej, i całemu zespołowi organu wykonawczego, bo były to trudne lata ze względu na różne okoliczności, ale z satysfakcją, myślę, dla wszystkich przez nie przeszliśmy. I oprócz tak wspaniałych publikacji, które tutaj słyszeliśmy, powstaną, myślę, że dzisiaj nadchodzi czas, żeby też mieszkańcy mieli poczucie, że to miasto jest właśnie dla nich i skupimy się również na takich celach społecznych, które będziemy wspólnie i z satysfakcją realizowali tutaj z Państwem, którzy do Rady weszli. I ta nasza współpraca się nie kończy, ona się w zasadzie zaczyna. Każda kadencja jest elementem historii naszego miasta i my też jesteśmy tylko pewnym trybikiem w tej maszynie, którą mieszkańcy wybrali i mieszkańcom należą się największe podziękowania za to, że mogliśmy być dumni, pracując dla nich. I liczę na to, że ta współpraca nadal będzie się układała. Panu prezydentowi gratuluję wyboru na funkcję radnego Sejmiku Województwa Zachodniopomorskiego. Liczę na tą współpracę z nami wszystkimi. Będziemy działać razem, myślę, dla dobra Świnoujścia, które wszyscy kochamy, bo jest pięknym miastem i warto dla niego pracować. Dziękuję za tutaj grawerton dla mnie, liczę na autograf z dedykacją najlepiej, panie prezydencie, <laughs> na pamiątkę i życzę powodzenia.
To ja odpowiem. Dobra. Ja odpowiem tutaj na apel pani prezydent. Ja powiem, z wielką przyjemnością to uczynię, tylko uprzejmie proszę o jeszcze jedną kadencję, bo to będzie trwało. Ale niekoniecznie długo. No może być taka chwila. Ja obiecuję tak, zabiorę to ze sobą i dzisiaj spróbuję bądź jutro podpisać i w biurze rady będziecie Państwo mogli sobie to odebrać.
No i super.
Dobrze?
No i bardzo dobrze.
Okay.
Myślę, że dobry pomysł.
To
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
ja jeszcze tylko uścisnę dłoń, a wręczę to.
Dziękuję.
Pan radny Stanisław Bartkowiak.
Dziękuję bardzo. Ja panią przewodniczącą tylko proszę o możliwość zabrania głosu, a nie zbiorcą, tak?
Proszę, a teraz?
Ale za chwilę.
Ale to mogę uścisnąć dłoń?
Za chwilę.
Tak? Dobrze, to za chwilę jak. Pani radna Magdalena Ilczuk. Zapraszam tutaj.
Pan wiceprzewodniczący Jacek Jurkiewicz. Tak, ten młody przystojny.
Panie Jacku.
Dziękuję, panie prezydencie.
Bardzo dziękuję.
Pani radna Agnieszka Kaczmarek. Gratuluję. Proszę. Pan radny Leon Ryszard Kowalski. Gratuluję. Pan radny Grzegorz Kos. Proszę.
Ale mnie to denerwuje.
Tak. A mi się, myślałam, że mi się tylko wydaje. Pani radna Sylwia Marszałek. Dziękuję bardzo, panie prezydencie. Powodzenia. Pan radny Andrzej Mrozek. Proszę. Pan wiceprzewodniczący Marek Niewiarowski. Gratuluję. I dziękuję za współpracę i tutaj wsparcie. Pan radny Sławomir Nowicki. Nasz najbardziej dostojny radny. Najwyższy.
Jego Przystojna.
Jego wysokość, tak. Pan radny Krzysztof Szpytko. Dziękuję. Pan radny Ryszard Teterycz. Obecny. Gratuluję. Proszę. Tak. Pan radny Jarosław Włodarczyk. Pani radna Aneta Zdybel. Dużo pracy, dużo pracy za panią radną.
Ach, no właśnie, pani Elżbieta Jabłońska.
Nie pozostanę dłużna, panie prezydencie, dla pana prezydenta miasta Świnoujście Janusza Żmurkiewicza.
Dla zastępcy prezydenta miasta Świnoujście pani Barbary Michalskiej.
Mnie tak nie potraktowała, nie?
Dla zastępcy prezydenta miasta Świnoujście pana Pawła Sojki. No i właśnie, te nasze finanse. Pani skarbnik miasta Świnoujście, pani Iwona Górecka-Sejko.
A to najdroższa.
Dziękuję. Dziękuję.
Najbardziej skąpa.
Porządek zawsze trzymający i o to, żeby wszystko zawsze było zapięte pod ostatni guziczek. Pan sekretarz miasta Świnoujście Krzysztof Bagiński. Bardzo dziękuję. Dziękuję bardzo. I to wszystko.
Piękne imię. Super. Mam wrażenie, że Zdzisław, prezydium, tak?
Tak.
Teraz
I będziemy promować
Piątek.
Liczę na współpracę. Zapraszam Was serdecznie. Kręcić trochę to miasto, więc na pewno będziecie bardzo ważnym elementem konsultacyjnym, ale też włączymy Was do roboty. Słuchajcie, nie jest lekko, ale to doświadczenie będziecie mogli wykorzystać później czy na studiach, czy tutaj pracując w różnych przedsięwzięciach takich naszych lokalnych.
No, mam nadzieję, tak.
Z której
Z drugiej.
No to jeszcze macie 2 lata. No to w ogóle już to będziemy dłużej ze sobą współpracowali w takim razie.
Przytulił, żebym nie chciałbym, żeby się przytulił, no.
Ogarniemy tutaj całe to zmierzenie związane z przekazywaniem władzy, bo które jest nieodzowne, jeśli chodzi o tego typu momenty, to na pewno zaproponuję oficjalne spotkanie i wtedy porozmawiamy o pomysłach, tak?
Jesteśmy chętni i gotowi do działania.
Bardzo się cieszę. Zapraszam na Pomorza. Będzie się działo. <laughs> No, także liczę tutaj na głęboką współpracę i na fajne relacje, tak? Które zbudujemy. Super. Bardzo dziękujemy. Myślę, że to jest ważne mówię dla prezydenta i dla radnych, którzy będą i tak wybrani na kolejną kadencję, ale trzeba walczyć, że nie się na głos, tak?
A ja chciałam zdjęcia. Nie da rady.
No to super. Ja dziękuję Wam bardzo. Do zobaczenia w takim razie. Zapraszam Was na koncert. Spróbujcie nas.
Jak smakują rady?
Każdego po kawałku. Tak.
Wspaniała Młodzieżowa Rada Miasta. Bardzo aktywna.
Chciałem wam powiedzieć, nawet się nie zawaham i zjem Borowskiego. I rok naprawdę mam Janka Borowskiego. Nie finalne trochę.
Pokaż, pokaż, pokaż.
Jem Janka Borowskiego. Tak, i to tutaj to rokuję.